Synek Kubickiej i Barona trafił do szpitala. Musiała wezwać pogotowie. Sandra Kubicka za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazała niepokojące informacje. Jej roczny syn Leon trafił do szpitala. Celebrytka pokazała zdjęcie malucha, jak leży na szpitalnym łóżeczku, podpięty do kroplówki. Jednocześnie opowiedziała, dlaczego zdecydowała się wezwać pogotowie. Ślub Sandry Kubickiej i Aleksandra Milwiwa Barona odbył się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a miesiąc później na świecie pojawił się ich syn Leonard. Wydawało się, że ich życie to istna sielanka, tymczasem celebrytka w marcu tego roku ogłosiła, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku złożyła pozew rozwodowy. Pierwsza rozprawa, wyznaczona na dwudziestego dziewiątego maja bieżącego roku, nie odbyła się. Okazuje się, że para postanowiła wstrzymać rozwód i powalczyć o swój związek. Syn Sandry Kubickiej i Alka Barona trafił do szpitala. W ostatnich tygodniach relacje Sandry Kubickiej i Alka Barona uległy poprawie. Na szczęście się nam udało porozumieć i pracujemy teraz nad swoim związkiem. I w ogóle jest lepiej niż kiedykolwiek. I Leoś ma dwóch rodziców w jednym domu, przyznała Kubicka w szczerej rozmowie w podcaście Rezultaty Michała Wrzoska. Oprócz tego celebrytka skupia się na promocji swojego lokalu, w którym serwuje matchę, a także znalazła chwilę na rodzinne wakacje. Jednak ostatnie dni były dla niej niezwykle trudne. Sandra Kubicka zamieściła na Instastories zdjęcie małego Leosia, który leży na szpitalnym łóżku, podpięty do kroplówki. Bycie mamą to martwienie się o drugiego człowieka do końca życia. Wszystko jest już pod kontrolą, ale co się strachu najadłam, to moje, napisała Sandra Kubicka i dodała. Celebrytka w nagraniu na Instastories wyjaśniła, co było powodem hospitalizacji. To dlatego Sandra Kubicka musiała wezwać pogotowie. Sandra Kubicka ujawniła, że syn w przeszłości miał epizod niepokojącego ataku wywołanego wysoką gorączką. Może niektóre mamy pomyślą sobie, że spanikowałam, natomiast Leoś miał kilka miesięcy temu epizod z gorączką i dostał ataku. Odleciał?
Oczy mu do tyłu się wykręciły, dostał drgawek i przestał oddychać. I przez to musieliśmy być w szpitalu przez kilka dni, wyjaśniła i dodała. Wczoraj Leoś dostał gorączki, i ta gorączka zaczęła bardzo szybko rosnąć. Podawałam leki, zbijałam. Robiłam wszystko, żeby mu pomóc, ale nic nie działało. Absolutnie nic. On zaczął płonąć. Ja byłam z nim sama, po prostu zadzwoniłam po